Dzień dobry, z tej strony FPK. Przed wami odcinek z kompanii. Pamiętajcie, z kompanii, nie kampanii. Będzie w nim sporo różnego rodzaju tekstów, które będą odwoływały się do legendarnych wręcz już powiedzeń, które jakby miały miejsce na początkach tej gry, jakiegoś różnego rodzaju legendarnych materiałów. Radzę też nie brać tych materiałów jakoś za bardzo do siebie, są one bardzo luźne. Nie oczekujcie też tutaj jakichś super taktyk, no a co już się będzie działo, to sami zobaczycie.
User was moved to your channel.
Ale my rozmawiamy, tu jest nasza grupa adoracyjna i my się tylko lówkami będziemy trzymać.
Proszę snajpić, proszę snajpić.
Dobra,
Wszyscy na tym spiku.
User was moved to your channel.
Otwieram środek, słuchajcie, otwieram tutaj agresyw, a wy snajperino.
Nie. Nie no, ty ja otwieram, bo ja mam magazynek.
Nie.
Snajperino.
Nie, ty Flexu dostajesz peskę.
Ja jestem doświadczonym kurwa graczem, wypierdalaj z tego środka.
Ej, a ja mam KW Kreslawski.
A ja mam KW3.
Ja nie mam kamo, kurczę. No.
I chuj, ja będę lepszym otwarciem. Bo mam rację i chuj.
Ej,
Jedynym wyznacznikiem skilla jest KW3.
User left your channel.
To zrobił otwarcie, kurwa.
To zamknięcie.
Czemu oni się ruszają?
No jeżdżą nawet, mówię ci.
Ja zrobiłem otwarcie środkiem i spota, nie
T3485 na gąsce.
Ej, T3485 zgąskowany, walcie do niego.
Proszę o informację.
Na taraku stoi light.
Też słyszeliście coś dziwnego przed chwilą? Ci, co mają czat głosowy?
Tak, jakiś kumpel się odezwał. Oho, aha, bo jak ich nie wyrzucisz, nie, to będą ci pierdolić, to jest to upośledzone.
Ja pierdolę.
Ale można go zmutować na prawym jak coś.
Halo, oczekuję pomocy na lewej flance. Nikt mi nie pomaga.
Która to lewa?
Jak Flex z kromką sobie nie może dać rady, nie?
Ta po lewej.
No ci wyjaśnił.
O, ty to jesteś jednak myślący kumpel, nie?
Myślący.
Ogarnięty, halo, halo.
Statsu spotnic 110.
Czekaj, podjadę sobie pod kamień.
Maciej mnie napierdala, pomocy.
Pany Stuna Open, focus.
Szymson, porób go, ja spierdalam, bo zaraz mnie zabiją. Nie bój się, porobisz ich.
Patrzcie, co tu jest.
Jaki snap!
Młody odbiór.
Jak Tiger mnie bije niewidzialny, nie?
<laughs> On tu stoi, tu. Jest, patrz, już widzialny, patrz.
O, podpaliłem go, nie ma gaśnicy nawet.
A jeszcze się na mnie wychyla, pan.
Ręczną ma tutaj.
Nie no, na żarciu gra.
Tak.
Wszystko na mnie wychyla, nikt nie strzela.
<laughs> Zginąłeś tu?
No, wyjebane macie we mnie.
Jak tu się na mnie patrzy wszystkie ich czołgi, nie? Tu z tego miejsca. Mówię wam, to jest bogato.
Oni do mnie strzelają, dingają się.
Mam myszkę.
Porobisz go tam?
Tak.
Flexu. A to Flexa już nie ma.
Gdzie? Ja tu jestem przecież. Ja jadę kurwa magazynek wsadzić. Mać.
Bo nie wiedzą co to jest.
Ja dobijam.
Flexu się pali, pali się!
Kurwa, co jest?
Minus 20 tysięcy.
Ktoś wpierdol zaraz dostanie.
Czekajcie na mnie, jak
Celek ramuj jak Tigera.
Nie, nie strzelajcie w jak Tigera, fajne HP miał.
Odbiłem się!
Jak nie strzelajcie?
Odbiłem się, kurwa! Ja pierdolę.
No widzisz, dlatego dostałeś 1000, a nie 7,5.
Ech, kurwa.
Ty, ale mnie się już podobają te kompanie, nie tu można grać.
A na jak długo to wprowadzili?
Na 3 dni.
O, o, o!
Co to było?
Ale
Ktoś samolot w domu odpalał, czy co?
Czekajcie, aż kurwa kliknąłem, zamknąłem wota w okienku, bo nie mogłem.
No, Ciężej na tej mapie trochę.
Doświadczenie.
Ale będzie
Nawet tygrysy mają, to już wiadomo, że będzie dobrze.
Już hardcore.
kurwa, jeszcze Co to góra dojebałeś za czołg?
Ale czemu taką mapę?
Ja pierdolę.
Ja mówiłem, że ja grinduję.
Mówiłem.
Ale młody, jak tu podjadą, nie? To spokojnie da radę.
Ale nie, musimy naprawdę jakąś dobrą kampę teraz zagrać.
Góra
No, na D0.
Na tej mapie nie zrobisz kampy z tej strony, za bardzo.
Kurde, nie no, na nich można jakoś zrobić. No.
Oni mają Victor Game.
Naprawdę, no, jak wystarczy, że podjadą, to już będzie po nas.
ja
Zostańmy w bazie po prostu.
Mają średnio 300.
<laughs> Ja bym przejął, nie, ja bym przejął to sobie, to sobie przejął.
Naprawdę, pokampcie się tutaj przy tych nasypach i tyle.
Prawą stronę sobie ogarnijcie.
Misugi, chodź ze mną.
Nie.
Tutaj znowu to zbierzesz.
Składa tutaj? Tego robić?
Chuj tam, to jest gówno tam. Jak przyjadą stamtąd.
Ósemek mamy tyle samo, także znowu mamy za bardzo OP skład.
Nie, teraz mamy dobry skład, mi się wydaje.
Będę cię coverował teraz.
Ale mamy tyle samo ósemek co oni.
Młody patrz jak opuszcza lufę.
Nie jadę.
Chodź.
Stacu, nie.
Gdzie to w ogóle ma
No dobra.
Wiesz co, chodzi o to, że musimy się przenieść gdzieś, bo
No tak, no musimy być z nimi mimo wszystko.
Gorzej jak oni będą kampić.
No w sumie możliwe.
Nie. Kiraż.
Zostawcie mi te miętki, ja Strolgana im będę... A ja 11 sekund ładuję, dobra.
Dobra, FP, ustawmy się gdzieś tu.
Jakie życie, taki rasz.
No, czekaj.
O, patrz, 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 co się dzieje.
Co tam się dzieje, nie?
Czekajcie, czekajcie. Dajcie im wjechać.
Ej, dobra, oni będą jechali, przygotujcie się na ich wyjazd.
Dajcie im wjechać.
Derek, robimy tę gierę, chodź.
Moment.
Trafiłem Tigerowi we włas za zero.
Uciekł.
Jebany.
Ej, przygotujcie się pod wyjazd, bo...
Dawaj tutaj.
Oni tam dalej jadą, czy nie? Czy stoją, no?
Nie.
Kurwa, puśćcie ich tam. Ja pierdolę, po co wy tu pojechaliście, lol.
Zrobić wam na tego Isa... Ej, Stac, bo ty za mną na wieżę będziesz grał, jak ja padnę, nie?
Bulldog, never.
Kurwa.
Ja spierdalam.
Jadą, czekajcie.
Jadą isy.
Tiger ma gąskę.
Lajty jadą!
Masz pestki?
Mam 3, 5.
Puśćcie ich, kurwa.
FP, on to
Ja go ramuję.
Ej, Tigera ktoś ze mną da radę na gąsce trzymać?
Weź go dobij.
Ty, dwa czołgi, trzy, nie, dwa? Tak.
Dobiorę, kończę.
Dwa czołgi trzymają.
Oni wjadą, kurwa, dzisiaj tu, czy nie?
Nie. Patrz, patrz, co tu dzieje.
Oni się na mnie gapią, nie?
Flexu, patrz, co tu się dzieje. Patrz, patrz,
No przecież
Gapią się na mnie, no.
Kurwa mać, co wy robicie, pierdolę?
stoję i czekam, żeby wyjechali, nie?
Misuk, żyjesz?
Nie mogą mnie spenetrować!
Z tym wyjazdem. Nie, zdecydowali się.
Czemu oni wszyscy tam stoją?
Statsu w końcu. Pierwszy ogień to był tak zwany.
Dajcie mi CDCK, nie strzelajcie w niego.
Drugi już się kurwa wstydzą się wyjechać już, nie?
Oni do mnie strzelają i nie mogą spenetrować, nie?
Kurwa jadę tam na blisko, nie?
Zobaczył, że się spalił.
Bo to jest parodia jakaś.
Ja sprzedaję tą artę po tej bitwie chyba.
Ogórek jak stoi 90 HP tymi KV-em.
Czemu oni nie wyjeżdżają?
Ja mam 200 damage'a, ty.
Fpik, straszysz ich kurwa tam.
No ja strzelam, oni do mnie strzelają też.
Report na ciebie. Report na ciebie, Fpik, nie? Przestraszyłeś team cały. Nie, zbyt OP skład mamy, musimy więcej piątek mieć.
Ogórek uważaj, bo tam będzie patrzony ten.
Spenetrował mnie! Ja nie mogę, nie? Jaki ziom.
Ty, Tiger mnie bije, odbiór.
No ja go robię.
Pomóżcie, pomagijcie. Pomógijcie z Tigerem. Bo zabiją mnie.
Strzelił on?
Gin, gin, bo
Mam garaż, kurwa.
Never, ty głupku, do tyłu.
O Boże.
Never!
No po co we mnie strzelasz?
Serek zaraz bana dostanie, nie?
kurwa, nie
Ja to czuję.
Never, zdechnij.
Mam golda, więc.
Drugi never mam.
No. Ty, strzeliłem w ogóle w tego kurwa FV, odbiłem i straciłem w ciebie
Golda je!
Ej, ale nie przegrajcie tego.
nie?
Ciężko będzie.
No nie zdziwiłbym się.
Ty się śmiejesz?
Ten KW2 puc puc, nie?
Pierwszy lightweightem raz gram bez golda.
Co tam Misugi się dzieje z tobą?
Jakby tego FV przebić nie umiecie.
Mają chyba awka.
Ojoj!
Ja, awkę, 1600 damage.
Kurwa, patrz. Report na tego awka, nie?
Serek już leci.
Jadę po ciebie, ty
Serek to już kurczę klapki na oczy, nie?
Się zaraz obudzi i bum serka, nie?
Już się obudził. Znaczy ruszył lufą.
Jebnie, jebnie. O, to jest bot, patrz, patrz. Obudził się dopiero jak ktoś podjechał, widziałeś? To boty są. Bot jest ten typek.
To 300 wolności mają wszyscy.
Tak strzelił.
Strzelił, jedź! Jedź!
Kurwa, nie zdążę.
Jedź, jedź!
Serek jeszcze nie
Dinga jeszcze, nie?
Kurwa mać, jebany jakiś kurwa pole magnetyczne ma pierdolony.
Co to?
Młody, teraz ja na poznarkę.
Jakie on ma staty?
Wiesz, ja to gówno już
4-4 pewnie.
Nie, kurwa, zmieniaj to.
Zaraz będę.
Nie ma takich czołgów brania, kurwa. OP.
Można.
Kurwa, FPK report na ciebie, nie? Zatrzymaj się, kurwa, cały team.
M4-4 się nie nadaje, jak ktoś nie ma nawet pomarańczowych statystyk.
Odciąłeś kolegów od damage'a, nie? Przez ten...
Zmieniaj.
Ja wybrałem OP czołg.
Ale kurwa nie gra.
Churchillem czy będziesz kradł damage?
4-4.
Ja idę. Weźcie sobie Churchillka.
Nie, to dobrze. To nie grajmy na paść czołgi teraz, Serek.
Nie, daj mi chociaż jeden raz gdzieś to zagrać, na randomie. Tym kurwa gównem.
To no, od tego masz randomy, a nie.
Ja muszę skupiacz znaleźć.
Ej, no ale w 8 to będzie ciężko z dwoma piątkami.
Jak to?
Sobie WR wyciągnę na IS 5, mam 33%.
No panowie, to mi się podoba, nie?
O, to będzie w to
mi się podoba.
No trochę lipa, bo tu się mogą wylać.
Tylko jeden tutaj problem, nie? Nie wiadomo, z której strony wyjadą.
Nie ma dystansu tutaj do nich.
Kurwa.
Ty, ale skład mają taki...
Ja no musimy widzieć, czy stąd wyjeżdżają. Musimy to widzieć.
Ci nie są tacy czerwoni, nie?
Ej, to wiedź coś, ej, na tego boosta.
Nie, musimy tu od razu widzieć, czy jadą tu, nie? Bo...
Ej, niech jakiś light wjedzie na boosta tutaj.
Stas lubi boosty, szczególnie na klasztorze.
Pojedzie tu i tu i tu.
Będzie to spotował to i tu.
Ja tam mogę wjechać, na siódemkę mogę wjechać.
Tylko nie gincie głupio, bo tutaj nikt nie może zginąć, żeby to wygrać.
No.
Ja mogę spotnąć, żeby jechać tu.
Tak, pod kurwa.
Tutaj to już przewaga jest chyba największa z dotychczasowych.
Piątkę odpuszczamy?
Ci to są chyba najlepszą drużyną, jaka ta gra.
Dlaczego?
No z tych, co spotkaliśmy, najlepsze mają kolorki.
O kurwa.
To co?
Jest czterech żółtych.
Teraz przestraszyłeś mnie.
Pakować się tu? Jak wyjadą tą 6-9 i tak dalej.
Dajcie drzewa sobie kurwa połamę.
Karakany.
Ale tam się może schować Tatsu i robić im pestki na wieży, wiesz?
Ja patrzę tutaj.
Gdzie?
Tatsu, ty nie jedź, bo zginiesz, no.
Niech jedzie, kurwa, ktoś musi tu wyspotować to.
Tylko że oni mogą jechać tak równie dobrze tą drogą.
No to dobra, to trudno, no.
Ja tu jestem na spocie jak coś, nie?
Dobra, w razie czego
Gramy.
Ja świecę tutaj, jak będą wyjeżdżali na środek.
Już podnoszę dupkę i już mogę zaczynać grać.
Tylko że banana się nie świecą.
Dobra, no czekamy, niech przyjadą, no.
Jak ty tą dupkę podnosisz?
Patrz, obniżam
A,
i podnoszę, widzisz?
Jak ty tą dupkę
Dobra.
<laughs>
obniżam, podnoszę. A młody a.
Aha.
Co, oni od góry będą jechali?
Spokojnie, oni tutaj
Świecisz tu, jakby tutaj jechali?
To są Polacy, także oni zobaczyli G100, to chłopaki, mamy więcej HP, skampmy się.
Ty- Nie wiem, Misugi, czy a wyspotujesz tutaj, czy nie? <laughs> Czy jak wyjadą dopiero na ryj?
Tak. Tutaj weź.
Jak wyjadę na ryj.
Never, spokojnie, kurwa. Nie podoba mi się to, bo jak tu się zakurwią, to będzie problem, nie?
A ja się zaczynam bać, nie?
Ej, to trzeba
Nie no, tutaj postawisz jednego snajpera.
No właśnie, tutaj, tu, snajpera easy. Już tam jadę, będę snajpił jestem piątym.
Coś wam miałem mówić, ja już jestem tu, nie?
Nie no, ISem piątym tam nie jest, lightem.
Tylko bez spota, by the way. Tylko pokazać wam, gdzie jestem.
Dobra, wiadomo już co grają, nie?
Nice.
Spotnąłem!
O, mam flaga.
Dajcie wyjeżdżać. Kurwa.
Ten Misugi ma snajpę, co?
No, 1600 spota.
Ej, uważajcie, bo to może być bait i oni mogą teraz tędy wjechać.
No, na pewno.
Nie ma już.
Oni nie znają takich.
Nawet tylko tam nie podjeżdżaj do nich, bo jak się wyleje testa do ciebie, to będzie źle, nie?
Rób epickie, rób epickie.
Dajcie wyjechać. Kurwa, człowiek tak czeka.
Kurwa, ja się dziwię, czemu nie mam przestrzału, ja cały czas w kamień mierzę.
Kurczę, ilu ich tam jest?
Słuchajcie, kiedyś była bajka.
Serek, a ty strzelaj, a nie jeździsz, kurczę.
Nie mam bicie.
Słyszycie? Kiedyś była taka bajka, było sobie życie, a tu w wocie było sobie rób. Oj.
Ja no kurczę, oni za bardzo nie kwapią się do
Oni nie wiedzą, skąd mają spota.
Jakby tu podjechać, jakby tu podjechać? Ich robić na wieżę?
Tutaj podjedźcie, potem nasyp.
No.
Ale czekajcie, nie wiecie, czy nie ma czegoś tu.
Tylko właśnie, od prawej też musimy mieć pilnowanie.
RHM.
Ja zaraz tu spotnę.
Na spocie. Mój spot, RHM.
Pod kamykiem tu na środku nic nie ma.
Był sobie RHM, nie?
Jadę na kapa.
Nie, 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 nie jedźcie.
Ale ciekawe, jakie oni tam przeżywają na tym całym tym emocje, nie?
Czekajcie, ja się ustawię tutaj, będę miał bicie
Ej, ja bym
Tak.
Jak tak w pizdę dostają.
spotował dotąd, nie?
Dobra, to tam wjadę po prostu na tego kapa i tyle.
Kurwa, zostawcie ich w spokoju, panowie, ja pierdolę. Dajcie mi strzelić też.
Chodź ktoś ze mną, Misugi, chodź.
Nie, ja świecę.
Ten idź tego.
Czemu ja tankuję Isy? Panie Piotrze, co pan odpierdalasz?
No Serek, teraz tam masz takie bicie, że masakra, nie?
Ogórek od niego dostałeś, czy od kogoś innego?
Ta, od niego dwa razy. Jeszcze Karnarwon tam jest.
Bo nie wycofują teraz stamtąd.
Chuja tam.
Serek, strzelaj tam!
Mi się peski skończyły.
A, no i coś ci nie idzie to strzelanie.
Wycofaj szybko.
Kurwa.
Odbiłem się.
Ej, ale nie atakujcie jeszcze ich bazy, bo poginiecie, a potem nie będzie hapsa do zbierania.
Ja pierdolę.
Już mamy przewagę za... No w sumie jeszcze nie.
Jeszcze nie, no bez przesady, jeszcze mają sporo tych czołgów.
Jeszcze z dwie peski.
Wyciągnijcie tego Isa, no puśćcie go, Boże.
Nie wyjadą.
No do tyłu.
No ale on nie chce tak, tak wyjechać, Serek.
Never, ale ty jedziesz na śmierć.
Ty taki cwany, bo na piątym tierze siedzisz w warcie, nie?
Ja się expi, ja pitole.
Na śmierci tu wiem co robię.
Gdzieś na randomy. Hi, hi, hi.
Never, jest super cover na ciebie, spokojnie.
Trochę się boję tych zwierząt.
Najwyżej zginiesz.
Never, zaczekaj, ja podjadę z tobą. O kurde.
Zbajtuj tego pana Piotra, kurwa, żeby on w końcu wychylił.
Ej, ej, wyjeżdżają, wyjeżdżają. One shot, ej! Ludzie, Serek, cokolwiek, dobra.
Co ty mówisz, FP?
Kurwa.
Spotuje to jakiś light? Czy nam na dupę nie jadą?
No ja spotuję.
Serek zaraz.
Ja spotuję. Ja mam jadą. Lorneta. Jadą.
FP, chodź porobimy ich.
Przepychaj sobie ten wrak.
I on nawet nie umie strzelać, ja mam.
Bo dobra.
T69, on awczy, jak go dobiję.
Tato, już ci pomagam, tato.
Też jadę stacu ci pomóc, bo tam po lewej to se sami to ogarną.
Co za zwierzyniec, no kurwa, taką przewagę mieć i kampić, Boże, kurwa mać.
Ta setka zjechała w dół, tak więc tutaj to możemy to...
Ile razy strzeliła eseta, ma ktoś inny?
Uuu!
Strzelił w dupę i nie
A, cofaj, cofaj, cofaj.
Ja cię wypnę.
Kolejka.
Odbiłem 110.
Setka wyjechała.
Setka wyjechała.
Oni tam puszują?
Tak.
Gincie, gincie.
Ja patrzę, Flexu był przede mną, już jest za mną.
Trzymajcie ich, ja im na dupę wiadomo, pula.
Misugi, dobrze, dobrze, jeszcze ktoś ich się wyjebie.
No,
Chodźcie na nich, chodźcie na nich.
Ile masz damage'u? Misugi?
Uwaga, strzelam.
3000 spota.
Lol.
Setka do mnie strzela, pomagijcie, kurwa. Na hita jest. Zajebie mnie. No nie, kurwa.
ale wy się wylejcie tymi heavikami, nie?
Ale zaczekajcie po prostu.
Ja dopiero jadę. Co ty ode mnie wymagasz?
Kinol na hita mnie rozjebał, no nie wytrzymam.
Myślałem, że ucieknę.
Dobra, rób sobie go.
Daj peskę jedną. Peskę potrzebuję jedną w tego.
Dwie.
Do dziesiątkę, zabije mnie.
Nie.
Nice, dobra.
Ja nie mam damage'u.
Setka ładuje?
Mamy za dobre czołgi, to ja od razu wam mówię. To musi się zmienić, kurwa, bo człowiek nie może pograć normalnie.
Ja powiedz mi, że tego nie nagrywasz.
O.
No nagrywam to.
To jest
Nie wiem, co z tego będzie, z tych bitew.
Trochę śmiechu.
Śmiechu.
Nie wiem, co z tego będzie.
Szkoda, że nie masz tego.
Przypominają się stare czasy, nie?
Młody? Ile mieli przewagi HP?
Oj, nie wiem. Ale sam, przecież oni mieli full skład. Czy nie wiem, 11 ósemek i dwójka.
Ej, DH ma dobry recen na tym patonie, obejrzyjcie screena.
Dobra, jest. Panowie, jak mi to się podoba, nie? Ty ostatnio wjeżdżałem tu na boosta, nie? Tym kurwa UDS-em na randami się na łeb wyjebałem na A4.
No i teraz ciekawe jak to wygramy, powodzenia.
Tam nie da się solo wjechać.
Grajcie pod art.
Nie da rady?
Wygramy to.
Jak
się musi wepchać. Kiedyś się tam wypychało, ale teraz chyba już nie ma tak.
Gdzie idziecie, panowie?
Ja właśnie ja chciałem, wiesz, boostować się tu i się na łeb wyjebałem.
bym miał tego
Pokampmy się tutaj na wieżyczkę, no.
Ja tu będę stał. Tu będę stał na tym.
Nie mamy szans normalnie teraz w tym wypadku, no.
to wolałbym chyba tutaj się okampić na wieżę.
No, zerówka tylko.
No dobra, zerówka, no to zerówkę lecimy, no.
to już
Rozwalcie tylko jakieś te większe budynki na kampie, ja tu rozwalę to.
Kurwa, to już się nie da rozwalić.
Wal to matą z hitów, co?
Serek, jak nie zrobisz 5 pełnych strzałów Isa, no to nie wiem, kurwa, co z tobą będzie.
Da się popsuć trochę ten budynek.
Kurwa, dajcie mi spota, o.
Wceluj się tutaj.
To cię popsuje Serek trochę. O Dobra, pięknie, kurwa, panowie.
Dobra, moment. Wyceluję. Moment, wyceluję.
Tylko ich wpuśćcie, wpuśćcie, wpuśćcie.
Dlatego trzeba się tutaj poustawić.
Oni tak dosyć pewnie jadą, to trzeba im przyznać, nie?
To są zwierzaki, jadą.
Dasz radę spota, czy nie?
No spotnę ich dupą zaraz, czekaj, tylko ja mogę.
Dopóki oni nie wjadą na kapa, to będzie ciężko, nie? Jak nas zraszują, to wygrają, myślę.
O, tutaj może podjechać jeszcze jeden light na jakiś
Dlatego nie można ich dopuścić pod nas.
Dobra,
Tutaj mam spota, tak więc coś przede mną będzie.
Open.
To jest 13 w krzaku, jak ktoś ma bicie.
Dawajcie go. Tylko razem, bo on nie ma żarówki, idiota, chyba.
Ja mam bita.
Też
Ja już skupiam.
Też nie mam.
Dostał. No,
O nie, ja żarówkę dostałem. Oni po mnie będą jechać, będziecie mieć ich w bok, nie?
<laughs> Jeden się rozwalił już.
Jedzie open.
Ja wjadę w strategiczną pozycję, ja będę takim crossfire'em.
Kurwa, Robią?
widzicie ich?
Dawajcie, dawajcie te isy.
Te isy musicie zniszczyć, bo one po mnie jadą.
Na traku.
Weźcie tego fulla bijcie.
Biorę tego.
Ta, ja to na razie w dziesiątkę strzelam.
Ej, fully T32, help. Ja spieprzam na plażę. Pierwszy raz na tej mapie na plaży
kurwa. To był to byłeś kurwa ty serek?
No, Kto tu miał spota?
Mi się wydawało. Dobijam.
Młody?
Ja jadę prosto.
Ja nie miałem spota.
Mhm.
No?
We mnie nie strzelają jakoś.
Ej, szpic nie ma autoloadera, lol. <laughs> Mi nie zrobi.
T2, T2. Celuję. Biorę, biorę, dobijam.
Ja po RHM-a pojadę.
Ładuję.
Szpic się wraca.
Celuję.
Nie widzę tych isów, kurwa. Zajebały się.
Biorę tego. Poszło. Gdzie to kurwa poleciało?
Ja jadę 20 na godzinę, bo silnika nie mam.
Gdzie ten RHM?
Jest na open, jest na open.
Czekaj mi sobie, czekaj, ja go też pomogę zaraz.
na trakach.
Ja mam
Dawajcie tego termisu.
Już.
No gdzie on jest?
Kolega ma dużo szczęścia, bo oczywiście dwa razy. T3, T3, 4, 80. Dobijam.
Dacie radę spota tu?
Hema macie chyba, open.
Czemu mi ten silnik zepsuł? Ludzie, ja nic damage'u nie zrobię.
Tym Warhammerem można chyba budynek rozwalić.
On już uciekł. Widać, nie, tego nie można.
I przegramy to.
No teraz już nie.
Też byłem taki pewny na początku, a tu się okazało, że to są zwierzaki.
Kurwa!
Ej, ty
Centymetr nad głową.
Podbiłem mu RHM-a.
Celuję, zostawcie go, proszę. Zostawcie go.
Chuja prawda. Znowu nie trafiłem. Report na tą gnidę.
Poszło.
Za ile?
Boże, kurwa, takie, żeby randomy się trafiały, to człowiek by kurwa się cieszył.
Dlaczego oni randomów nie grają?
A, no grają, ale kurwa, ty ich nie spotykasz, nie w randomy, tylko spotykasz jakieś inne zwierzęta.
Celuję, poszło, poszło.
A bo Bo oni dziesiątych tierów nie mają.
Zostawcie go.
Tutaj zawsze mogą zwalić na taktykę na randomie.
O, ale bitewka, pięknie, pięknie.
Na randomie zwalają na team.
<laughs> No w team.
Rezerwy nie działałem, ktoś kurwa pytał na tym głównie.